Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wykonać pierwszą konfigurację urządzenia OnePlus piętnaście R. Jeżeli chcemy wykonać pierwszą konfigurację naszego telefonu, na początku zaczynamy wybierając strzałeczkę pod napisem OxygenOS. Teraz wybieramy język, który chcemy ustawić jako aktywny język systemu. Jeżeli potrzebujemy jakichś ułatwień dostępu, możemy wybrać opcję w prawym górnym rogu. Tutaj mamy możliwość włączenia opcji TalkBacku lub w opcji powiększania ekranu, czyli takiej lupy. Oczywiście, jeżeli byśmy mieli inny język ustawiony, wtedy nasze ułatwienia dostępu też zmienią język. Więc to jest ważne, żeby tutaj ustawić język, który znamy. Dalej możemy wybrać opcję Dalej. Wybieramy region. Najczęściej nasz polecany region będzie to Polska, jeżeli kupiliśmy telefon w Polsce i ustawiliśmy dodatkowo język polski. Natomiast jeżeli nie byłby on wyświetlany właśnie w polecanych, możemy zjechać sobie w dół i znaleźć tutaj na liście gdzieś pod P będzie znajdowała się właśnie Polska, jeżeli właśnie ją chcemy wybrać. Jeżeli nie, no to oczywiście mamy inne regiony do wyboru. I przechodzimy dalej, gdzie możemy zobaczyć informacje prawne i, e, dokumenty, e, umowę użytkownika, ochronę prywatności użytkownika, jak i bezpieczeństwo danych. Jeżeli mówimy o bezpieczeństwie danych, jest to tylko taka krótka notka, natomiast przy umowie użytkownika możemy kliknąć Zobacz szczegóły, gdzie wyświetli nam się cały dokument, który możemy przeczytać. Tak samo jeżeli chodzi o ochronę prywatności użytkownika, też możemy tutaj wybrać więcej i na przykład zobaczyć też więcej informacji o różnych funkcjach, czy na przykład zobaczyć zasady ochrony prywatności i tutaj też przeczytać sobie cały dokument. Jeżeli zapoznamy się już z tymi właśnie dokumentami, możemy przejść dalej. Następnie możemy skonfigurować nasze urządzenie przy użyciu innego telefonu. Może to być telefon z Androidem lub iPhone lub iPad. Jeżeli nie chcemy tego robić, bo chcemy samodzielnie skonfigurować nasze urządzenie, możemy wybrać opcję pomiń. Jeżeli ktoś jednak na-, chciałby wykonać taką konfigurację przy użyciu innego urządzenia, może tutaj wybrać tę opcję, następnie skanuje kod, aby się połączyć i wykonać właśnie tę konfigurację przy użyciu innego urządzenia. Ja jednak wybiorę pomiń i pokażę cały proces konfiguracji. Dalej możemy połączyć się z siecią Wi‑Fi i tutaj zalecam to zrobić, ponieważ najlepiej jest wykonywać pierwszą konfigurację z połączeniem do jakiejś sieci. Czy to będzie sieć Wi‑Fi, czy sieć komórkowa, raczej nie ma to znaczenia. Ważne, żeby to połączenie do sieci było. Dlatego jeżeli nie mamy karty SIM, na której jest, y, połączenie sieciowe, lub po prostu nie chcemy jej na razie wsadzać, łączymy się z siecią Wi‑Fi. I po połączeniu się możemy przejść dalej.
Czekamy sobie sekundkę. I teraz możemy wybrać opcję skopiowania aplikacji oraz danych z innego urządzenia. Będzie to jedyna możliwość, aby przywrócić kopię zapasową Google z innego telefonu. Jeżeli mamy jakąś wykonaną właśnie kopię Google, to właśnie tak jak mówię, jest to jedyna możliwość, aby ją teraz przywrócić. Jeżeli przejdziemy pierwszą konfigurację, nie będziemy już mogli przywrócić żadnej kopii zapasowej Google, będziemy ją mogli tylko nadpisywać lub pobrać niektóre rzeczy zapisane w Google. Ale nie będziemy mogli już przywrócić całego tego rzutu poprzedniego telefonu. Jeżeli chcemy tutaj przywrócić taką kopię, przechodzimy dalej, wybieramy sobie opcję, czy mamy inne urządzenie, czy go nie mamy. Możemy przejść dalej, możemy wybrać, żeby połączyć na, za pomocą kabla. Wtedy wybieramy dalej. Możemy też na przykład wybrać opcję, że bez kabla. Wybieramy skopiuj bez kabla i łączymy się po e, sieci. Tej samej sieci muszą być urządzenia i w ten sposób będziemy kopiować nasze dane. Możemy też wybrać opcję nie kopiuj, ponieważ urządzenia OnePlus posiadają systemową aplikację do przenoszenia danych ze starego telefonu. Więc jeżeli nie chcemy teraz na to tracić czasu lub nie mamy żadnej kopii zapasowej Google, no to możemy wybrać opcję na razie nie kopiuj, a potem wykonać sobie przywrócenie danych za pomocą tej systemowej aplikacji OnePlusa. Teraz możemy zalogować się do konta Google. Jeżeli nie mamy konta Google lub nie chcemy się do niego na razie logować, mamy możliwość wybrania opcji pomiń. Oczywiście, jeżeli wybierzemy tę opcję, dalej będziemy mogli się zalogować do konta Google, ale po wykonaniu pierwszej konfiguracji w jakiejś dowolnej aplikacji korzystającej z usług Google lub w samych ustawieniach naszego telefonu. Możemy tutaj też utworzyć nowe konto Google, jeżeli jeszcze jakiegoś nie mamy lub chcielibyśmy do tego telefonu stworzyć nowe konto. Oczywiście możemy się też zalogować, naciskając na pole wpisania adresu e-mail. Gdy zalogujemy się już do naszego konta Google, będziemy mogli wybrać, czy chcemy je dodać tutaj do naszego urządzenia, aby ono właśnie zostało już zapisane jako to domyślne konto. Możemy też wybrać opcję, aby na razie nie dodawać tego konta do naszego urządzenia.
Następnie możemy się połączyć z siecią komórkową, wsadzając kartę SIM lub konfigurując kartę eSIM. Natomiast jeżeli nie chcemy tego robić lub nie mamy ani karty eSIM, ani karty SIM, wybieramy opcję pomiń i pomiń. W tym momencie możemy ustawić sobie metodę odblokowywania naszego urządzenia. Możemy tu wybrać opcję hasła, odcisku palca lub twarzy. Oczywiście możemy też wybrać wszystkie trzy opcje naraz. Wybierając opcję odcisk palca, odcisk palca lub twarz. I tak będziemy musieli wybrać opcję hasła, aby ustawić jakieś hasło do naszego telefonu, ponieważ nie miałoby to sensu, gdybyśmy mieli ustawiony odcisk palca, a nie mieli ustawionego zwykłego hasła, które blokuje telefon. Oczywiście dla osób, które nie chcą mieć żadnego hasła na telefonie, można wybrać opcję pomiń i nie ustawiać żadnego, e, żadnej blokady obecnie na urządzeniu. E, nie jest to permanentna opcja. Będzie można zmienić tę opcję w ustawieniach tego telefonu, w zakładce bezpieczeństwa i prywatności. Tam będzie można właśnie zmieniać sobie, e, zmieniać hasło, jak i ustawiać nowe hasło. Tak więc nie są to opcje wymagane w tym momencie, więc możemy spokojnie pominąć sobie ten krok. Dla osób jednak, które chciałyby ustawić sobie hasło do telefonu, mamy tutaj parę opcji. Zacznijmy od pierwszej i są to cyfry. Czekamy sobie chwilę i wybieramy kontynuuj. I tutaj mamy możliwość ustawienia kodu PIN sześciocyfrowego. Teraz zalecam nie wychodzić, czyli nie klikać anuluj i wybrać innej opcji, tylko użyj innego typu hasła. Dlaczego? Ponieważ pojawiają nam się jeszcze dwie dodatkowe opcje, a mianowicie cztery cyfry, czyli czteropinowy kod do odblokowywania telefonu lub PIN od czterech do szesnastu cyfr, gdzie długość ustalamy samodzielnie. Możemy też wybrać opcję liter i cyfr, czyli tutaj też mamy od czterech do szesnastu, ale znaków już, a nie cyfr, a możemy tutaj używać małych liter, dużych liter, tak jak piszę cyfr, jak i możemy też tutaj wpisywać znaki specjalne, co czyni to hasło najtrudniejszym do zgadnięcia, jeżeli oczywiście zachowamy wszystkie zasady tworzenia bezpiecznego hasła. I ostatnią opcją jest to wzór, gdzie musimy połączyć przynajmniej cztery kropki, czy też właśnie cztery punkty, aby nimi odblokowywać nasz telefon. I wpisujemy sobie hasło, które nas interesuje. Po wpisaniu hasła i zatwierdzeniu go będziemy musieli podać je identycznie, tak jak przed chwilą. Jeżeli podamy inne hasło, zostaniemy cofnięci do ustawienia hasła, ponieważ zostanie zwrócona nam informacja, że hasła nie są zgodne, no i trzeba je narysować ponownie, no czy też wpisać.
Jest to spowodowane tym, żebyśmy przez przypadek na przykład nie ustawili sobie hasła z literówką. Jeżeli ustawimy sobie jakieś hasło i nawet nie będziemy wiedzieć o tym, że jest ono inne, no to zablokowalibyśmy sobie nasz telefon samodzielnie. Stracilibyśmy dostęp. A tak to oczywiście możemy sobie, e, zawsze sprawdzić nasze hasło, czy na pewno jest takie, e, jakie chcemy ustawić, ponieważ popełnienie literówki dwa razy z rzędu raczej jest ciężkie do wykonania. I po wpisaniu dwóch identycznych haseł pojawia nam się, że hasło zostało ustawione, a my możemy wybrać opcję gotowe, aby przejść dalej. Teraz dodatkowo możemy ustawić odcisk palca lub też twarz, jeżeli ktoś by chciał. Jeżeli to już dla kogoś maks, jaki chce ustawić, czyli zwykłe hasło, można wybrać opcję dalej. Dalej mamy opcję usług Google, czyli możemy zdecydować się na jakieś usługi Google, możemy je też tutaj wyłączyć. Na przykład wyłączamy usługę lokalizacyjną, usługę weryfikacji numeru, ale zostawiamy sobie wysyłanie danych o użytkowaniu i diagnostyce. Możemy wybrać opcję więcej, aby zjechać na sam dół. Możemy też samodzielnie tak przesunąć w dół i też, e, zostaniemy tutaj. Mm, pojawi nam się przycisk akceptuj, który możemy nacisnąć. W tym miejscu mamy opcję, e, zdecydowania się na kopię zapasową i jeżeli ktoś nie chce kopii zapasowej, wybiera opcję nie teraz. Natomiast jeżeli ktoś chciałby kopię zapasową na swoim urządzeniu, ma tutaj trzy opcje do wyboru. Pierwszą z nich jest wybranie opcji zdjęcia i filmy, czyli kopia zapasowa naszej galerii. Taka standardowa, gdzie będzie nam się kopiowały dane, y, naszych zdjęć, filmów, pobranych plików, zrzutów ekranu, nagrań ekranu i tak dalej. Wszystko, co znajduje się w naszej galerii, będzie kopiowane właśnie do naszego konta Google. Drugą opcją jest wybranie innych danych na urządzeniu. Będą to dane takie jak kontakty, historia połączeń, ustawienia urządzenia, aplikacje ich dane, S M S-y i M M S-y oraz karty SIM, czyli taka bardziej trochę techniczna, e, kopia zapasowa naszego urządzenia, nie taka graficzna, jak w przypadku właśnie galerii, tylko, e, właśnie takie, e, rzeczy jak S M S-y czy, e, kontakty. Oczywiście mamy też trzecią opcję, tak jak mówiłem, a mianowicie jest to wybranie dwóch opcji naraz. I dzięki temu wykonamy pełną kopię naszego urządzenia, kopiując naszą galerię, jak i właśnie tą resztę danych naszego urządzenia. Decydujemy się właśnie teraz na to, czego chcielibyśmy wykonywać kopię zapasową i możemy wybrać opcję włącz kopię zapasową. Dalej wybieramy domyślną przeglądarkę, jak i domyślną wyszukiwarkę.
I otrzymujemy powiadomienie, czy chcemy konfigurować dalej nasz telefon. Możemy wybrać opcję przerwij i otrzymaj powiadomienie, aby już w tym momencie zacząć korzystać z naszego telefonu i otrzymać tylko powiadomienie, które będziemy mogli kliknąć, aby właśnie dokończyć tę konfigurację. Możemy też wybrać opcję niebieską, czyli opcję dalej, aby całkowicie przejść proces pierwszej konfiguracji. I właśnie ja wybiorę tę drugą opcję, czyli tę opcję dalej, aby pokazać cały ten proces. W tym miejscu możemy zapoznać się z naszym asystentem Gemini. Tutaj mamy różne dodatkowe informacje, czy też pliki, odnośniki do właśnie rzeczy związanych z Gemini. Jeżeli zjedziemy dalej, będziemy mogli wybrać opcję dalej, gdzie zdecydujemy się na e, opcję uruchamiania asystenta Google komendą głosową OK Google. Jeżeli wybierzemy włącz, no to pozwolimy i zdecydujemy się na włączenie tej opcji. Jeżeli nie dziękuję, no to na razie nie będziemy się na to zgadzać. Oczywiście opcja jest, nie jest permanentna, więc y, będzie można ją zmienić w każdym momencie korzystania z telefonu w ustawieniach. A ta opcja działa w ten sposób, że na przykład jeżeli robimy ciasto i mamy brudne ręce, możemy powiedzieć OK Google i zapytać się na przykład o składniki, jakie mieliśmy dodać do ciasta. Wtedy nasz asystent Google wyszuka to w internecie i odpowie nam na pytanie. Nie musimy wtedy brudzić naszego telefonu. Drugi przykład będzie to na przykład ustawianie budzika. Jeżeli leżymy już na łóżku i zapomnieliśmy ustawić budzika, ale nie chce nam się wstawać, bo nasz telefon leży na biurku, możemy powiedzieć OK Google, on się uruchomi, a my powiemy mu, żeby ustawił budzik na przykład na siódmą rano i dzięki temu możemy właśnie operować też naszym telefonem. Tak więc możemy włączyć tę opcję lub jeżeli ktoś uważa, że nie jest mu to potrzebne, wybiera nie dziękuję. Dalej możemy dodać kartę kredytową lub debetową do naszego telefonu. Jeżeli ktoś by chciał tak zrobić, wybieramy opcję dalej, a następnie właśnie dodajemy naszą kartę. Jeżeli ktoś nie ma żadnej karty lub nie chce jej dodawać do swojego telefonu, wybiera opcję pomiń. W tym miejscu możemy zobaczyć więcej opcji. Jeżeli ktoś, kogoś już żadna z tych opcji nie interesuje, może wybrać opcję nie dziękuję, przejść dalej lub jeżeli kogoś interesuje jakaś z opcji, no to można ją nacisnąć. Mamy tutaj różne opcje, czyli dwie. I pierwszą z nich jest wybranie, a raczej ustawienie dodatkowej poczty elektronicznej, a mamy tutaj do wyboru opcję Google'a, Outlooka, Yahoo, Exchange, czy też jakąś inną pocztę, jaką posiadamy. Jeżeli wybierzemy chociaż jedną z tych opcji, zniknie nam opcja nie dziękuję, będziemy mogli już wybrać tylko opcję gotowe.
Drugą opcją jest ustawienie tapety, gdzie będziemy mogli wybrać tapetę z naszych tapet systemowych. Będziemy mogli też wybrać zdjęcia z albumu lub też tapety w zasobniku, które są taką trochę karuzelą tapet, co jest dziwne, ponieważ jeszcze w tym momencie nie mamy żadnych zdjęć w naszej galerii. Będziemy mogli też wybrać tapetę animowaną ze zdjęć, czyli tak jak mówiłem wcześniej z naszej galerii, co jest troszeczkę dziwne, ponieważ jeszcze nie mamy żadnych zdjęć w galerii, ale mamy tutaj taką opcję. Mamy też możliwość wybrania zdjęć Google, które raczej też nie będą się wyświetlać. Tak więc mamy do wyboru raczej już tylko systemowe tapety lub animowane, ale też systemowe tapety. Tak więc możemy coś tu wybrać, na przykład tę opcję. Wybieramy zastosuj do i decydujemy się na jeden lub też obydwa ekrany naszego telefonu. Mamy do wyboru ekran blokady, ekran główny, no i tak jak mówiłem wcześniej, obydwa ekrany. Kiedy już wybierzemy naszą opcję, czyli jeden z ekranów, jeżeli wybierzemy ekran blokady, będzie to właśnie ten ekran z zegarem. Ekran główny jest to ten ekran z ikonami. Zacznijmy od ekranu blokady, a tutaj możemy edytować te skróty, które są tutaj na dole. Możemy je na przykład usunąć lub zamienić na jakieś inne. Możemy też edytować wygląd zegara, dodatk- wybierać dodatkowe informacje lub je usuwać. Możemy też zmieniać całkowicie wygląd zegara, jego czcionkę oraz jego grubość. Na samym dole jeszcze możemy wybrać kolor, bo zapomniałem niestety wcześniej o tym powiedzieć. I mamy suwak do odpowiedniego odcieniu, jaki nas interesuje. Możemy też wybrać opcję tapety, aby tapetę zmienić na jakąś inną. Możemy też wybrać opcję stylu, aby wybrać jakiś inny styl, który by nas interesował i zwiększyć na przykład rozmycie. Możemy też wyłączyć lub włączyć powiększenie naszej tapety. Dodatkowo możemy włączyć opcję głębi lub ją wyłączyć. Opcja głębi polega na tym, że nasz zegar schowa się za elementami, który nasz, które nasz telefon wychwyci jako właśnie jakieś możliwe do ukrycia. I w ten sposób może wyglądać nasz telefon, przez co może się wydawać, że nasza tapeta jest trzy D. Jeżeli przejdziemy do ekranu głównego, będziemy mogli tutaj wybrać opcję dostosowania do ekranu blokady. Będzie to ustawienie tapety identycznej, która znajduje się na ekranie blokady. Możemy też wybrać opcję tapety i wybrać jakąś inną, która będzie się nam bardziej podobała.
I teraz w ten sposób to wygląda. Oczywiście możemy też zmienić na jakąś inną. Jeżeli wybierzemy dostosuj do ekranu blokady, z powrotem ustawimy tą samą tapetę, która jest tutaj na ekranie blokady. A jeżeli wybierzemy znowu tapetę, wybierzemy tą, którą ostatnio wybraliśmy jako tą dodatkową tapetę. Tutaj tak samo mamy opcję stylu, gdzie możemy zdecydować się na jakiś styl rozmycia, a raczej właśnie jakiś tutaj taki styl tego szkła, czy nie wiem jak to nazwać trochę, albo właśnie styl rozmycia. Możemy też zdecydować się na inne kolory systemowe. Mamy tutaj różne wyróżnione kolory systemowe, a w tym miejscu mamy podgląd, w jaki sposób to może wyglądać. Jeżeli przejdziemy sobie na sam koniec, będziemy mogli wybrać kolory niestandardowe, gdzie zdecydujemy się na jeden kolor systemu. I w ten sposób to będzie wyglądało. Możemy też wybrać kolory tapety, które są już samodzielnie wybrane jakieś z tapety, lub wybrać niestandardowe i samodzielnie zdecydować, które kolory mają być wzięte do naszych stylów. Czyli tutaj mamy na przykład czarny, weźmy sobie jeszcze ten niebieski, przepraszam, biały, weźmy sobie taki o ciemno-niebieski i do tego jeszcze ten jasny niebieski. I teraz jeżeli wyjdziemy, te kolory zostaną tutaj wybrane i w ten sposób będzie to wyglądało w naszym systemie. Będą to kolory, które właśnie wybraliśmy z naszej tapety. Dodatkowo możemy też wybrać opcję ikon, gdzie wybierzemy jakiś styl ikon, który nam się będzie podobał. Możemy tutaj wyłączyć ustawianie naszych, e, tego stylu ikon do jakichś dodatkowych aplikacji. Jeżeli włączymy tę opcję, te dodatkowe aplikacje zostaną dostosowane do tego, co wybraliśmy. Możemy też tutaj zwiększać lub zmniejszać rozmiar ikon, zaokrąglać narożniki, ale akurat nie w tym mm, trybie. I możemy też zwiększać lub zmniejszać nazwę aplikacji. Jeżeli wybierzemy sobie tu klasyczny, no to w tym momencie możemy właśnie zmieniać wielkość i tutaj mamy to zaokrąglenie narożników. Dodatkowo, jeżeli wybierzemy sobie na przykład tę opcję, będziemy mogli zmieniać też kolor naszych aplikacji lub wybrać dostosowanie do koloru systemów, który wybraliśmy chwilę wcześniej. I jeżeli chcemy zapisać nasze ustawienia, wybieramy opcję Zastosuj. Następnie możemy zdecydować się na włączenie ekranu zawsze aktywnego, czyli A O D, Always on Display. Wybieramy włącz, jeżeli chcielibyśmy taką opcję włączyć, lub nie dziękuję, jeżeli na razie nie jest nam ona potrzebna. I nasza tapeta już została ustawiona.
Teraz możemy przejść dalej, naciskając gotowe. Decydujemy się, czy chcemy dołączyć do klubu OnePlus, czyli czy chcemy się zalogować, czy też stworzyć konto właśnie do OnePlusa. Możemy wybrać opcję wstąp lub wybrać opcję pomiń, jeżeli nie chcemy się nigdzie logować i tworzyć kont. Dalej możemy zdecydować się na włączenie lub wyłączenie różnych usług, które tu się znajdują. Na przykład możemy wyłączyć sobie wyszukiwanie globalne, tutaj jakieś usługi pogody <clears throat> i tak dalej. Mamy tutaj różne opcje i wybieramy zgadzam się. Następnie mamy program poprawy komfortu obsługi, czyli możemy się zgodzić na przesyłanie danych skorzystania z naszego telefonu lub też i nie pozwolić na przesyłanie takich danych. W tym momencie możemy wybrać sobie nawigację naszego systemu. Mamy tutaj do wyboru domyślnie ustawione gesty. Jeżeli ich nie umiemy, możemy wybrać opcję nauczenia się gestów i na przykład cofać, znaczy na przykład w ten sposób cofamy, przesuwając właśnie od lewej krawędzi do środka, cofamy też przesuwając od prawej krawędzi do środka. Przechodzimy do menu głównego, przesuwając od dołu do góry, a przesuwając od dołu do góry i przytrzymując, otwieramy menu ostatnio otwartych kart, czy też menu yy, otwartych aplikacji w tle. Przesuwając tak po spodzie, w lewo lub w prawo, możemy się właśnie przełączać między tymi otwartymi kartami. Możemy też wybrać standardową opcję operowania systemem, czyli przyciski. Jeżeli zjedziemy sobie niżej, mamy możliwość odwrócenia kolejności tych przycisków. No a jeżeli chodzi o przyciski, no to mamy te trzy kreseczki, które otwierają właśnie menu ostatnio otwartych kart, czy też otwartych kart w tle. Mamy też ten kwadracik, który cofa nas do menu głównego i trójkącik, który po prostu cofa nas o jedną kartę do tyłu. Wybieramy jedną z opcji, która nas interesuje. Oczywiście przy gestach możemy wielokrotnie włączać sobie ten samouczek. Jeżeli byśmy nie zapamiętali jakiejś opcji, no to właśnie wszystko możemy sobie powtórzyć wielokrotnie, tyle razy, ile będziemy potrzebować. Oczywiście opcję nawigacji też będziemy mogli zmieniać w ustawieniach naszego telefonu po skończeniu pierwszej konfiguracji. Wybieramy gotowe, a następnie możemy wybrać opcję rozpocznij korzystanie pod napisem OxygenOS, aby zakończyć pierwszą konfigurację naszego telefonu. I możemy już spokojnie korzystać z naszego nowego, skonfigurowanego urządzenia. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!